Przede wszystkim Centralny Port Komunikacyjny, CPK, to jest naprawdę olbrzymia inwestycja. W całym PRL-u, w całych dziejach PRL-u, gdzie przecież tych inwestycji wielkich, zachwalanych było wiele, żadna nie była tak wielka jak ta. Ona zmieni charakter naszego kraju. Ona ustawi go w centrum. W centrum Europy. No i ona odpowie na pytanie, czy w Berlinie, czy w Warszawie. Ale jest też przecież obrona stoczni, jest przekop pod Świną, jest przekop Mierzei Wiślanej. To inwestycje dotyczące naszej integralności terytorialnej.